Cześć, witam wszystkich w następnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się chorobami kur, ale zanim to, to jeszcze chciałbym pozdrowić tutaj jedną osobę, która dała donate'a, ponieważ już jest taka możliwość dawania donate'ów. Jeżeli ktoś by chciał, może wpłacić dowolną kwotę i zbieramy ogólnie na traktorka kosiarkę. Ale zasady myślę, że zrobiłem takie, że jeżeli w pół roku nie uzbieramy na tego traktorka, to te pieniądze, które uzbieramy tam na tej stronce, no to przeznaczymy na coś innego i podejmiemy tą decyzję wspólnie. Więc widzowie, chciałbym jeszcze powiedzieć, że mamy trzy nowe kurki, yy, młode z czerwca, kochiny zmieszane z czymś, czyli ogólnie to są takie mieszańce. Jedna szara, jedna biała, jedna czarna. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Więc widzowie, o co tu chodzi z tymi kurkami? Najpierw wam pokażę nowe. Tu mamy jedną szarą taką malutką, pach. Druga taka czarna, lekko wyższa jest. No i tutaj jest jeszcze taka bialutka. Wszystkie trzy nioski, kureczki. No i oczywiście problem jest w tym, że na przykład ten kogucik i ta sileczka, te, dwie, te dwa silki, nie wiem jak to nazwać, dwie silki, kogut i kurka, mają, tak jakby to nazwać, harczenie podczas oddychania i często kichają, ale nie mają właśnie kataru. Za to te nowe dwie mają katar, no i po prostu też harczą i ta wydzielina leci im z nosa i po prostu ostatnie dni próbuję dojść do tego, co to, jak to po prostu wyleczyć w sumie, tak w skrócie powiedzieć. Co dzień coś nowego jest. O, zobaczcie, jak tu jeszcze kotek sobie wszedł. A ptaki chyba poluje. No i ogólnie próbuję zdiagnozować, dlaczego jest ten katar. Nie wszystkie go mają, ponieważ na przykład tutaj ten kogutek, którego tutaj widzicie, tego nie ma. Tamte dwie też tego nie mają, ani nie kaszlą, ani nic. Tylko te właśnie silki to mają i te dwie czy trzy nowe, ale chyba dwie, bo ta szara chyba właśnie co tutaj stoi, to ona nie ma kataru ani kaszlu. No i co ogólnie powiem wam tutaj, na co wpadłem, pokażę wam i zobaczyłem ogólnie ten odcinek na YouTubie. Więc jeżeli ktoś będzie chciał przepis, to zapraszam tam. Tutaj mamy coś takiego, taki syrop. Mamy tutaj czosnek, wywar z czosnku, cebuli. I tu było jeszcze jedno, jedno jakieś zioło, ale nie pamiętam jak to się nazywało. Ale jeżeli ktoś po prostu chce to przepis, to zapraszam do linku w opisie. Ja najpierw muszę to odcedzić, właśnie takim siteczkiem to pięknie odcedzę, trochę to rozcieńczę jeszcze z wodą. No i po prostu dam to moim kurkom do picia, zobaczymy, czy ten naturalny antybiotyk pomoże. Jeżeli nie, no to po prostu pojadę do weterynarza i będzie trzeba dalej myśleć, co z tym. Tak, jeszcze powiem, że dzisiaj będziemy dawać tą drugą dawkę tego pudru dla kur na wszy i wszoły. Wiadomo tutaj o co chodzi.
No i co, później zobaczycie na końcu odcinka to pudrowanie. Ja tutaj to odcedzę, damy im to do picia. Pokażę wam, jak tutaj wyglądają te nowe kurki z bliska. Dobrze, więc widzowie, wchodzimy sobie tutaj do zagrody. Za wszelkie dźwięki wiatru przepraszam, ale no jeszcze nagrywam telefonem, jeszcze nie mam jakiejś profesjonalnej kamery. No i ogólnie tak, będę musiał je nakarmić. O, tutaj tak to wygląda. O, tutaj mamy jedną nową, bialutka taka ładna, jedna szara, ona jest najmniejsza, ale bardzo ładna. One są jeszcze bardzo młode, więc jeszcze urosną. Tu jest ta trzecia. Tylko właśnie minus taki, że ta jest agresywna i mi je ciągle goni, ale miejmy nadzieję, że to z czasem minie. W nocy normalnie ze sobą śpią, a w dzień po prostu się tutaj kłócą. Mamy teraz właśnie pięć kurek i trzy kogutki, więc jest trochę stabilniej. Powoli to się powiększa nam. O, spróbujemy tutaj to nagrać jakoś. O, nie wiem, czy tutaj widać, ale ogólnie ona ma... O, widzieliście, kichnęła. Ona ma taki typowy katar zakaźny, z tego co zauważyłem. Tak mi się bynajmniej wydaje, bo to może być wiele chorób. No i co tu mogę wam powiedzieć? A te silki, no to one takie inne odgłosy wydają, jak kichają. Czy mają takie, o widzicie, głową tak robią. Czy ten kogucik przy chwilą taki dziwny dźwięk zrobił. Także nie wiem, co to może być. Mam nadzieję, że nie będę musiał ich zabijać. Ja sobie odcedzę i trochę rozcieńczę to picie, lekarstwo, naturalny antybiotyk podam im. No i jak coś, to będę was informował na bieżąco, co tutaj się dzieje. Będę musiał też dzisiaj albo jutro zobaczyć się, jak będzie z czasem. Będę musiał się do weterynarza udać. I... Więc widzowie, ogólnie ogarniemy zaraz sobie kamerzystę, tylko skończy grać. Pokażę wam, jak to stosuję na kurach mniej więcej. Ym, tylko jest lekko ciemno, ale mam nadzieję, że będzie wszystko elegancko widać. Więc widzowie, jest wieczór, przestało trochę padać i ogólnie pokażę wam tutaj stosowanie tego. Drugą dawkę po pięciu dniach. Muszę sobie najpierw jakoś złapać na szybko, żeby nie uciekły. O, mamy tutaj silkę pierwszą. Chwila, zamknę. O, mamy tutaj sileczkę, jak tutaj widać, o. Nie wiem, wydaje mi się, że może lepiej tutaj ma tą czuprynkę po tym. No ale w sumie nie wiem. No, tak się prezentuje na chwilę obecną. No i ogólnie teraz tak. Otwieramy. Pokaż tutaj bardziej kamerzysta niżej, żeby tu było dobrze widać. Ja sobie kładę ją na kolanka. Otwieram. I ogólnie pokaż tu bliżej, no szybciej. Dawaj kamerzysta. No i ogólnie trzeba chyba tutaj to dać. Bynajmniej tak mi wytłumaczyła pani w sklepie. No i ja robię tutaj coś takiego.
Dobra, daję tutaj trochę pudru. Potem jeszcze tutaj to wcieram, żeby dobrze pod tą pachę wszystko się dostało oraz do skóry. No i widzowie, tutaj tak to wygląda. Mamy tutaj biało, pięknie jak widać, przybliż tutaj. O, tak to wygląda. No i tak pod lewym skrzydłem, prawym skrzydłem i później jeszcze tutaj, gdzie jest ten ładny puszek, to wszystko tutaj też również muszę doprowadzić, żeby doszło do skóry. No i tak to wygląda. Za chwilę tu wam jeszcze w sumie zaprezentuję. Mamy pod skrzydełkiem. Pach tutaj jakoś mniej więcej chociaż, żeby do tej skóry doszło. No i nie widziałem właśnie, jak na internecie inni to stosują, no ale ja to tak stosuję. Mam nadzieję, że mniej więcej dobrze to robię i że to pomoże, nie? Teraz sobie łapię następną kurkę, tamtą wypuściłem. No i na końcu wszystkie będą wchodziły do kurnika. A jeszcze tak wspomnę, że co do tych pierwszych kurek tutaj, co widać na przykład ta, ta szara czy biała, no to one właśnie w ten dzień przyjmą pierwszą dawkę, bo jak wszystkie muszą to przyjąć, to daję to wszystkim. No i tyle, powtarzam ten proces już drugi raz, będzie jeszcze trzeci raz. No i myślę, że tutaj to za chwilę zapudruję, ale już nie będę tego nagrywał. Myślę, że mniej więcej wam pokazałem, jak to wygląda. No i ogólnie to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, chociaż był troszeczkę krótki.